Hej, cześć, siemano ludzie, tutaj mister Tymek dwa trzy, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft. I jak widzicie, robi się zachód słońca, e, wschód słońca, sorry, wschód. E, no i na tle mojego lasu w sumie. E, więc co w dzisiejszym odcinku? Na serio? Nie mam pojęcia. No ale na pewno coś wymyślimy. E, stoper start. E, na starcie chciałbym przepalić w sumie to żelazo. Więc przepalamy e, i coś na górę by się w sumie przydało, na przykład, nie wiem, jakieś książki albo coś. E, albo zrobić jakiś piec, ognisko. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia, co będziemy robić. E, ale jeszcze coś wymyślę. E, więc dobra. Tam mamy jakąś jaskinię, ale do jaskini się nie chcę wbijać. Nie dzisiaj przynajmniej. Dzisiaj chcę sobie zrobić for fun. Bieganie, zwiedzanie i tak dalej i tak dalej. Więc dobra. E, tam jest świnia. My biegniemy sobie w tamtą stronę, w kierunku w sumie mojej kolejki, która gdzieś tam jest. Myślę nad tym, żeby iść przez chwilę do tamtego miejsca. Wiecie, pod, pod jaskinię. Ale ta jaskinia jest po prostu przepiękna i nie ma innego słowa, żeby to wyrazić. Więc nie wiem, czy wchodzimy tam, czy nie. Ale przejdziemy się, zobaczymy, pozwiedzamy. Okej, już tam widzę swoją kolejkę, ale mi się do niej nie chce iść. Chciałem tylko przejść się, tak zobaczyć, czy nie dzieje się nic złego z wodospadem albo coś w tym stylu. Po prostu, po prostu nie ma co robić, dlatego takim idziemy, tak? Tutaj można zrobić jakieś, no w sumie okna nie trzeba robić, może być tak o, więc wbijamy. Bum, jesteśmy na miejscu. Tu jest przeepicko. Mam, mam to, okej, tylko teraz nie mam zapalniczki. Dobra, podbiegniemy w tamtą stronę, jeszcze raz do domu. Przejdziemy się tu i w sumie możemy zrobić taki mini dom jakby. Taki jakby mini dom. Także jakbyście mieli jakiś pomysł, co zrobić, to napiszcie w komentarzach, bo mi już powoli pomysłów zaczyna brakować, dlatego zrobiłem tą kolejkę. Myślałem, że wiecie, będę miał trochę czasu, żeby coś tam porobić, ale jednak nie, jednak mało czasu było. Jednak już nie mam pomysłu, co naprawdę robić. E, także myślę, że znowu zajmiemy się tamtą jaskinią, a w następnym odcinku, jak sobie pomyślę co i jak, to no po prostu co, no wrócimy i koniec.
E, rozpalimy tam ognisko, nie wiem, zadomowimy się czy coś. Chociaż na serio, e, tutaj bym jeszcze trochę posiedział. E, nie wiem, zrobiłbym trochę ten dom. E, to znaczy, nie wiem, dałbym tutaj jakieś książki i tak dalej. I tak dalej. Tylko pytanie, czy ja mam coś takiego? Mam lazuryt, mam sporo lazurytu, więc moglibyśmy coś zrobić z niego. No, mam teraz jedenaście ogólnie. E, z bloków żelaza w sumie też byśmy mogli coś zrobić. Ale nie mam pojęcia co. E, netherrack. Mam netherrack. Nie mam zapalniczki? O, o. A przecież brałem. No nic, musiało się zepsuć coś. E, czy moje drzewa już wyrosły? Nic tam nie wyrosło. E, drzewa chyba potrzebują dwa albo trzy dni, żeby wyrosnąć, no ale wolałem sprawdzić. E, chyba mam gdzieś żwir, o właśnie, więc sobie zrobimy. Zrobimy sobie, no już fajnie, e, zapalniczkę. I zrobimy sobie takie, wiecie, miejsce na ognisko i tak dalej. Naprawdę, ja już nie mam pomysłu, co robić, dlatego wymyślam jakieś bzdury. No ale... Ja słyszałem swoje drzwi. No ale co już, kurde, chodź tu. Zamiast tego drzewa bym poprosił. Tutaj wsadzimy to i teraz trzeba zrobić zapalniczkę w taki sposób. A właśnie. E, teraz bym z chęcią wziął sobie kamienne schody. Dlaczego kamienne? Bo one się nie spalą. Weź to, bo mam cały drewniany dom, zaraz się boję, że to wszystko spłonie. E, z drewna mogą bardzo łatwo się zapalić, dlatego wezmę sobie kamienne i zrobimy takie, wiecie, e, miejsce na ognisko, do siedzenia, do myślenia i tak dalej. To sobie rozwalimy. Piąteczka, rozwalimy to. Eee. Dobra, w jakiej odległości? Najlepiej tak o, tak bardzo blisko. No, dajmy tak bardzo blisko. Tak na jedną kratkę. E, dobra, tutaj jeszcze. Tu i tu. Dobra, tutaj przerwa. Żeby było, żeby można było wchodzić. Tutaj też jedna przerwa. Tutaj trzeba będzie dać, no nie wiem, ja dam ziemię. Oj, teraz się odsunąłem, to dosyć daleko od tego ogniska.
E, chwila, moment. Czyli teraz tutaj musi przejść. Tutaj znowu przerwa i, i zabrakło mi, ale na szczęście mogę to rozwalić, żeby była znowu przerwa. No i proszę bardzo, znowu mamy jakieś fajne miejsce, żeby posiedzieć, pomyśleć, zagrzać się jak coś. Dobra, to to może zostać. Chociaż szczerze mówiąc, powinno być trochę więcej dymu z tego wychodzić, bo yy, no jak wiecie, drew, yy, dymu jak się pali węgla jest naprawdę dużo, więc myślę sobie, że powinno być więcej tego, no ale cóż ja mogę poradzić? Cóż ja mogę powiedzieć? No nic. Mam pomysł, co możemy zrobić. Możemy poświetlać okolice. To znaczy weźmiemy dużo drewna, na przykład tego, już to nie ma znaczenia, bo i tak mogę sobie iść narąbać. E, zrobimy teraz barierki właśnie. Weźmiemy jeszcze to. Mam trzydzieści płotów. Na każdą e, latarnię będzie potrzebować około trzech, czterech, czterech, na pewno czterech. Ok, więc w okolicach domu już chyba nie potrzebuję, ale tak wiecie, żeby dojść tam do tej jaskini bym potrzebował trochę. jeden, dwa, trzy. W sumie jeszcze jeden by się przydał. Nie, nie chcę patyków, chcę... Chcę to. I teraz jasno pył. <clears throat> Tak sobie myślę, czy dać jeszcze jeden dalej? W sensie tak o. No, tak będzie o wiele lepiej wyglądać. No i robimy drogę do jaskini tamtej. Nie jest bardzo daleko, więc myślę, że uda nam się dojść. Ścieżka będzie na jeden, więc trzeba zrobić jeszcze łopatę z kamienia, bo nie mam z czego innego. W sensie, dobra, zróbmy z żelaza, będzie lepsza. Dobra. Zapomniałem, że ja właśnie przepaliłem sobie żelazo, no ale mówi się trudno. Eee, lecimy tutaj. Ale tu może zostawić. Daj mi to i daj mi kamień. No i lecimy po kolei. E, w tamtą, w tamtym kierunku, więc dawaj mi kamienia, już sobie tak po prostu e, określę, jak dużo zrobiłem i czy idę dobrze. Chociaż tu szczerze przydałby się inny kamień. W sensie albo ziemia, albo kamień, bo tak troszkę się nie wrzuca w oczy, no ale trudno. E, zróbmy jeszcze dalej, bo nie wiem, gdzie położyć latarnię. Tu, teraz tu.
No, teraz przydałoby się to jeszcze rozwalić, bo tak trochę przeszkadza mi. Dobra, teraz dajemy to na przykład tutaj. Naprawdę, ja nie mam pomysłu, co robić, dlatego wymyślam teraz głupoty. Chociaż, yy, czemu nie? No przecież takie coś to nie jest złe w sumie. Dojście do tamtego miejsca. I tam w sumie moglibyśmy coś zrobić. Jeszcze nie do końca wiem co, ale yy, zobaczycie, jestem dosyć otwarty na pomysły, więc szybko to wymyślę. Dobra, dawaj. Kopiemy sobie dalej. No i e, też tak myślę, czy nie zrobić przypadkiem e, kolejki tam, ale to by było jednak zmarnowanie czasu, żelaza i tak dalej i tak dalej. E, dobra, teraz by się w ogóle przydało jakoś tak e, z tamtej strony obejść. Dlatego dawaj mi to. Chyba żebyśmy zrobili drogę z tego. No to by o wiele lepiej wyglądało. Dobra, kurde. Tak dosyć sporo już tego zrobiłem, ale jakbym zrobił z netherlaka, to jednak będzie lepsze, bo po pierwsze będzie się wrzucać w oczy, będę wiedział, gdzie jest droga, na przykład w nocy. Chociaż mam latarnię, to po drugie. No ale tak czy siak wolę mieć z netherlaka. Jeszcze tak sobie myślę, czy by nie zrobić przypadkiem trawy wokół tego. E, w sensie położyłbym ziemię, a trawa w sumie by się zrobiła sama. Dobra, tu już mogę dawać. No bo naprawdę ja mam takie fajne, w sumie e, nie na kartce opisane projekty, ale w sumie w głowie, także ja mam cały czas zmienne myśli. I robię, robię i nagle, o nie, jednak lepiej z tego będzie, więc robimy z tego. No i tak cały czas mam. Zawsze, jak nawet w tym w swoim świecie kiedyś robiłem, zawsze tak miałem. Dobra, polecimy lekko w tą stronę, a może jednak nie. Tym razem to nie była zmienna myśl, tylko zmienna droga. Zmienna jaskinia. Shit. Chyba netherrack się nie zapala tak po prostu. Od tego, od dołu. Nie jak kiedyś, że dawało się ten... E, wlewało się na to lawę czy coś takiego, a to po prostu się samo z siebie zapalało i to naprawdę było dziwne, a zarazem zabawne, bo czasami wiecie, e, ktoś na serwerze siedzi, ej chłopacy, wylejemy tutaj lawę, bo to fajnie wygląda na netherracku i tak dalej, ble ble ble. Wylali, pum, dom mi się zapalił. <laughs> I taka zabawa kiedyś z tego była. Cholera, brakło mi.
Shit. No ale cóż, no patrzcie, wygląda to nawet fajnie. Zabawnie bym powiedział. Takie wiecie, wiecie, Boże, wiecie, wiecie, chciałem powiedzieć idziemy, idziemy, nagle już tego nie umiem robić, nie! O właśnie, teraz wyszło. Eee, nie mam, cholera, to niedobrze. Nie mam netherlaka, ale na szczęście mam netherową cegłę, więc to mi może, chociaż nie, tego nie chcę używać, bo mogę użyć w innym miejscu. A e, weźmy kamienia, będzie chyba najlepiej, bo tam znowu mamy dirta, to znaczy pie ziemię, więc yy, no na kamieniu możemy robić z tego, a na dircie, to znaczy na trawie, yy, robić z, z kamienia po prostu. Kolejna latarnia. I tutaj oczywiście się zrobi z ziemi lub czegoś takiego. Dobra, i tutaj znowu lecimy kamieniem. Tutaj w taki sposób. Mamy dopiero trzynaście minut nagrania. Czy ja wiem? Czas nawet tak szybko nawet leci. <laughs> Nie powiedziałbym, że już trzynaście, tylko powiedziałbym, nie wiem, może osiem? Gdzieś tak. No to nie, czas woli lecieć szybciej niż normalnie. Górzysty teren właśnie sobie wybrałem. <laughs> Ale to fajnie wygląda. Ale tak gwiazda zapyla. Dotarła na górę. Gdybym ja tak szybko mógł się ruszać. Mm. Tylko wiecie, gwiazdy się poruszają ileś tam tysięcy kilometrów na godzinę, nie? Dobra, rozwalmy to. Na przykład nasze słońce porusza się chyba cztery tysiące kilometrów coś na godzinę, na sekundę, sorry. Bo jak powinniście chyba wiedzieć, nie ruszamy się tylko my, w sensie Ziemia się nie tylko rusza, tylko gwiazda nasza też się rusza, czyli Słońce. I wędrujemy w galaktyce. Nasza galaktyka też się rusza. Ogólnie wszystko się we wszechświecie rusza. Dosłownie wszystko. Jakbym miał mówić, nawet atomy, nawet te nowe atomy, które odnaleźli, te, co występują raz na miliardy, tryliony normalnych atomów, albo co występują w supernowach, czyli w gwiazdach, które wybuchają. Nie, nie tu!
Ale to jest fajne, fajnie wygląda jasnopył. Tutaj wylejemy, wywalimy ziemię, żeby nie wyglądało to głupio. Żeby zaraz nie było, wiecie, że w powietrzu coś się trzyma. W sensie, jak wam to mogę w fajny sposób wytłumaczyć? Ja nie chcę po prostu, żeby było, wiecie, że idziemy i jest taka skarpa na pięćdziesiąt metrów. Tylko ja po prostu chcę, żeby było tak, jak jest teraz, w tym momencie. No i e, żeby to nie wyglądało tak, że... A, cholera. Nie wyglądało tak, że... Nie wyglądało tak jak... No to, że to... No kurde, to zadałem, dałem wręcz za blisko. Że po prostu idziemy, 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 patrzymy w dół, a tam jest taka jedna wielka dziura. Ja wolę mieć e, tak fajnie co sobie ułożone, żeby e, wyglądało to jak jedno długie i na przykład tutaj. No ja wolę mieć to zakryte niż takie, wiecie, e, otwarte. No, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, po prostu mi się tak bardziej podoba, no i koniec, kropka. I tak będzie. Tutaj kamień by się przydał, ale kamień mam tam gdzieś. E, w domu by się... Znaczy w domu w sumie mam. W sumie dajmy sobie na ustawienia graficzne na nastrojo... Nastrojowy? Nastrojowa, ta. Hm. Owca, co ty tu robisz? Mam jasno, pewnie nie zawaham się go użyć. No i tak świat wygląda o wiele, wiele lepiej. szesnaście minut nagrania. Fuck me, jak to szybko leci. Przed chwilą było trzynaście. Szkoda, że ten jasnopył nie świeci. O właśnie, czegoś takiego też nie lubię. Szkoda, że ten jasnopył nie świeci, jak trzymamy go w ręce. To jest tak lekko dziwne. O, wiem jak ja to, jak ja to wam mogę wytłumaczyć. Ja wolę mieć estetycznie. O! Najprostsze wytłumaczenie. Dobra, tu jest jedna latarnia, to teraz dajemy drugą tutaj. Dwa, trzy, cztery. Tupa! Dajmy jedną tu. A drugą tu. Hm. Dobra, że nie mam już tego płotu. No nie. Dobra, dajmy sobie na trochę jaśniejsze. Przyzwyczaiłem się do tego jas jasnego.
Już jestem coraz bliżej jaskini i coraz bardziej się cieszę, bo w tej jaskini będziemy mogli zrobić właśnie jakieś takie e, netherowe coś i tak dalej. Jakieś takie, wiecie, ogniska. E, bunkier można zrobić w ogóle z tego. Albo w ogóle przechowywanie skarbów, tak jak wiecie, w takich filmach jest, że zawsze jakieś skarby są pod jaskinią, która jest ułożona pod wodospadem. Więc mógłbym tam zgarnąć całe swoje złoto, jakie mam. No i tutaj w taki sposób lecimy sobie. Jesteśmy w jaskini. Okidoki. Śpiący rycerze. Idziemy po jeszcze trochę desek. E, jakich desek? Po płot. Dlatego potrzebuję rozwalić jedno drzewo e, z siekiery, które mam tutaj. Nie, tu. O właśnie. Okej. Takie drzewo w normalnym świecie robi się, nie wiem, może ze sto lat. Może trochę przesadzam, ale około takich stu lat, na przykład taki dąb, dąb wielki, wytrzymuje maksymalnie chyba czterysta albo trzysta lat. Nie do końca z tym wiem, ale e, jakoś tak to się trzymało zawsze. O, fart. E, no i e, przychodzi taki człowiek, pum, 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 walnie trzy razy, drzewo leży i ma opał na, nie wiem, parę dni. No i czy to jest opłacalne? Nie wiem, no ale w survivalu robi się niejedną rzecz głupią. Chociaż ja nie mówię, że, że drzew nie można wycinać, bo inaczej domów by nie było, ale wolę jednak, żeby drzewa stały i żeby człowiek tego po prostu nie angażował się, nie rozwalał tego aż tyle. No bo wiecie, te lasy tropikalne, które e, straciły w ciągu chyba trzydziestu lat e, siedemdziesiąt pięć procent czy coś takiego. Ostatnio na necie było, że lasy tropikalne z, w jakimś tam państwie y, no, straciły swoją objętość, znaczy teren ogólnie, o siedemdziesiąt pięć procent i ja tak się zdziwiłem. O kurde, nie tu. siedemdziesiąt pięć procent. Pomyślcie sobie, ile tego ton drzewa by było. W sumie tam chyba było napisane ile ton, ale nie zapamiętałem liczby. Ale to jest straszne, ile człowiek potrafi zrobić. No dobra, mamy dwudziestą minutę. Ja tutaj jeszcze tam to dam. Pójdziemy tam pod jaskinię i zapalimy ognisko jako, wiecie, takie fajne coś. Tu zapalniczkę bym prosił.
I żyjemy teraz na tego. Jak to się nazywa? Na e, jaskiniowcach. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. E, tak trochę przedłużałem ten odcinek, no ale cóż. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!